Mądry pisz tu wiersze. Jeden przepłynął, drugi. No kurczę, jak na Marszałkowskiej w Warszawie. Ja pierdzielę. <laughs> Ty, aha, zawsze mówią, że na Odrze jak prze, przepłynie barka, to od razu ryba bierze, nie?
Ale taka pewna.
Ale to jest barka, to ty tu musiałaby brać cały dzień. Od rana do wieczora. <laughs> Jak tu ruch jest taki na okrętkę. Pięć minut przerwy porzucasz, jeb, <laughs> a płyną.
No tak.
No. O, tam już następny do golenia, <laughs> nie, no ja pierdzielę. Dlatego nie lubię, tak nie lubię na tym Mitellandzie. Jedyne miejsce, gdzie możemy pospinningować i weź tu połów ryby, nie?
Nie, no ale ja tu z kraju się przyzwyczaiłem.
Ja wiem, ty to od lat już tu siedzisz na tym kanale, a
Ale... Tak, ja tylko jak zacząłem, ja mówię ten kanał, jak zobaczyłem, mówię,
ja to tylko styczeń, luty parę razy to przyjadę, a potem spoko.
no,
Inne techniki robię całkiem co innego, bo to normalnie porażka jakaś jest na tym kanale.
wiesz, może będzie też tak, jak kurczę sobie kupię tą belkę, tak jak ty to mówisz, no, to wtedy inaczej będę jeździł, bo z brzegu ja nie mam gdzie na tak jak,
Ja cię poprowadzę, ci pokażę nawet gdzie z brzegu możesz łowić okonie. Ładne okonie, ja nie mówię o okonkach. Zresztą widziałeś, jak pojechaliśmy raz na linera?
no, no, no,
Jak ja delikatnie łowiłem, widziałeś, jak się cięło rybkę?
tak, tylko że chodzi mi, że tych ludzi właśnie tam, wiesz, tak na spinning parę miejsc, bo rozstawione te karpiarze, bo wypływić,
Ale no widzisz, z karpiarzami tutaj jest problem wszędzie.
no, ale tak jak wypłyniesz, no to wiesz,
Ale patrz, masz niedaleko, wiesz na mamucie jakie piękne okonie, ile okonia jest? I sandacze. Widziałeś w maju, jakiego sandacza wyhaczyłem?
no wiem, wiem, no.
No. Ja to dzisiaj tylko... O kurczę, <laughs> zagadałem się już. Rzut, ściągam.
Nie, tu tak jak tego, to tak jak płynie, to nie musisz się tak spieszyć, bo
E, gumki, gumki to mam. Już dwie na pewno są do, do tego.
do gotowania.
Do gotowania, ta. Ta nie, ta nie, ta pracuje ładnie, idealnie.
Nie, bo jak dobrze pracuje, to nie ma co tego, co zmieniać, nie wiesz.
Nie, no pewnie, że tak. I proszę, następna do golenia. To są warunki, kochani. Niemcy, Mitellandkanal und herzlich willkommen in Angen. <laughs> Z Ems.